0,4 sekundy, tyle trwa mrugnięcie okiem albo przyspieszenie do setki dragstera typu Top Fuel. Po 4 sekundach ma już 500 na godzinę. Tyle mniej więcej też wynosi ich prędkość maksymalna, 500-530 na godzinę. I wiecie, co napędza je? Średniowieczny silnik Hemi 8,2 litra V8, ale troszkę przerobiony. Kompresorem, takim dużym. Ich moce sięgają nawet do 12 tysięcy koni mechanicznych. Takie silniki są ultra drogie i jednorazowe. Konstruktorzy nie przewidują używania ich więcej niż jeden raz, więc nie ma tam nawet układu chłodzenia. Co przejazd go remontują. Zdecydowanie szybciej niż ty zaparkujesz w centrum Warszawy. Nie mają hamulców, jak na żużlu. Hamują spadochronem. Nie mają też skrzyni biegów. Silnik bezpośrednio przenosi obroty na koła pomocą specjalnego odśrodkowego sprzęgła, który też jest jednorazowy, bo potem się spieka cały, spawa się ze sobą po takim przejeździe od ciepła. W początku przejazdu te silniki są z zapłonem iskrowym, a później zmieniają się jakby w diesle z zapłonem samoczynnym. Tak wysokich temperatur świece się topią, ale ta temperatura jest tak wysoka, że nie potrzebują iskry, aby pracować. Kto nie obserwuje, temu korba bokiem wylatuje.